E, witam, jest ze mną Turosz oraz Wiktor Banaś, zawodnicy tak. zespołu Grove Street Ballerz. Jak wrażenia po meczu?
No wrażenia dobre, wygraliśmy, założenia spełniliśmy, mocna obrona, szybki atak. To, co trenujemy cały sezon, tak?
Dokładnie, no cały sezon gramy jedną filozofię, tak zwaną wjechać i rozjechać, nie?
<laughs> Tak, bez kitu.
Więc innej opcji nie było jak wjechać w tym meczu i rozjechać, nie każdego rywala.
Zaczęliście bardzo szybko, potem trochę spowolnienie, ale poprawiło się pod koniec. Tu bardzo dwie dobre trójki. Jak oceniacie swój występ tak stricte?
Solidny, taki jak powinno być. Szósty bieg, playoffy, nie ma czasu na błędy, tak?
No mieliśmy proste założenie, wjeżdżać, wymuszać faule, także nic innego tak naprawdę w tym meczu nie musieliśmy robić.
Dobra. Półfinały czekają na Was Alfa Cats.
Zgadza się.
E, czy odpowiada Wam przeciwnik? Wolelibyście jednak trafić na e, Bizonów, czy jesteście zadowoleni?
Powiem tak, założenia mamy wysokie ten sezon, więc każdy cel jest, pro, każdy cel jest prosty. Wygrać, pokonać przeciwnika i zdobyć mistrzostwo. Więc dla nas to nie ma większego znaczenia. Mam nadzieję, że te słowa, które powiedziałem, się zrealizują i nie będą wyciągane za dwa tygodnie.
Czyli wychodzicie z założenia, że jest to jak najbardziej realne, jesteście pewni swego.
<laughs> Oczywiście, musimy być pewni.
Dobra. Są play-offy, są półfinały, czyli sezon na plus. Jesteście zadowoleni? Coś było do poprawy?
Na, na plus będzie w momencie, gdy weźmiemy złoty medal.
No, założenie jest proste, no awansować do tego All-Stara.
A, okej.
Też szedłem chłopakom tak naprawdę pomóc, żeby tak naprawdę wzmocnić ich jakoś, żebyśmy mogli awansować bez problemu, nie?
No właśnie. Jak oceniasz, podoba Ci się sezon w development, czy tęsknisz za Hofem?
Nie no, podoba mi się, mam takich zajezdników jak Turix, Stepuk, Kopyt i Gałązka, który dołączył też do nas, więc mamy, mamy, mamy pełni skład tak naprawdę do grania.
Że tak powiem, że tak powiem, Hoff może zatęsknić za tobą, tak? Prędzej.
No właśnie, oni tęsknią za mną teraz.
<laughs> No widać, odszedł bany i niestety, co się stało.
Dobra.
<laughs> Jestem tak zwanym talizmanem na zwycięstwo.
Talizman.
Czyli zostaliście jako ostatnia nadzieja Grove Streetu, tak?
Bez kitu.
Trzeba wyciągnąć, wyciągnąć.
Tradycję trzeba podtrzymać.
Dobra, czyli awansujecie, nie ma innej opcji. To tak jeszcze na koniec, chcecie kogoś pozdrowić, coś chcecie podkreślić, kogoś chcecie podkreślić?
Pozdrawiamy wszystkich bolerów i fanów naszych.
Tak, wszystkich bolersów i naszych fanów, dokładnie.
Dobra.
I dużo zdrówka dla Olafa i dla Szostego. Niech się rehabilitują i widzimy się w następnym sezonie.
O, dokładnie.
Super chłopak.
Wracajcie, chłopaki.
Peace and love, panowie. <laughs>
To bardzo Wam dziękuję i życzymy dalszych sukcesów. Czekamy na Wasz występ w półfinale i jak planujecie w finale.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo.